Korzystając z chwili czasu, że jestem na serwisie na aktualizację oprogramowania, chciałbym się podzielić z Wami kolejną poradą, a mianowicie jeżeli używacie pompy ciepła do ogrzewania domu i również do ogrzania ciepłej wody użytkowej, to musicie pamiętać o tym, że pompa ciepła ma w swoim priorytecie właśnie grzanie ciepłej wody użytkowej. Jeżeli na przykład w domu mieszka wiele osób i wieczorem wszyscy zaczynacie się kąpać, no to pompa ciepła przestaje grzać Wasz dom, a grzeje ciepłą wodę użytkową. Może to doprowadzić w takich skrajnych sytuacjach, jeżeli jest bardzo zimno na dworze i pompa ciepła skupia się głównie na tej ciepłej wody użytkowej jako priorytet, to że Wam budynek po prostu nie dogrzeje. I co w tej sytuacji zrobić? Albo w zasobniku możecie sobie do, dokręcić grzałkę, albo po prostu musicie kupić zasobnik już wbudowaną grzałką i w takich temperaturach niskich ustawić sobie już na przykład, wymusić grzanie tą grzałką ciepłej wody użytkowej. Wtedy będziecie mieli jakby zagwarantowane, że i będzie ciepła woda, i będzie dom nagrzany. Bo nawet jak instalator dobrał Wam prawidłową pompę do Waszego domu, no to gdzieś tam mógł nie przewidzieć, że mieszka w nim parę osób i wieczorami, jak wszyscy się kąpią, no to ni- niestety tego zużycia wody będzie więcej i pompa ciepła przestanie grzać dom, będzie grzała ciepłą wodę użytkową. Po takie porady zapraszam Was na kanał Sam to Zrobię. Zapraszam serdecznie.